Chcesz zainwestować w nieruchomości na wynajem, ale nie masz wolnych setek tysięcy euro? A co gdybyśmy zaproponowali Ci inwestycje w atrakcyjne mieszkanie na wynajem już od stu euro i to bez pośredników? Niemożliwe? Sprawdź naszą aplikację RentInvesto. Zakładasz konto, robisz selfie i potwierdzasz swoją tożsamość. Potem wybierasz nieruchomości do zainwestowania, podpisujesz dokumenty online i wybierasz dogodny dla Ciebie sposób płatności. Analiza lokalizacji, scoring, zakup, szukanie ekip budowlanych i remont, poszukiwanie najemców i pilnowanie płatności co miesiąc? Wszystko to załatwiamy za Ciebie i to bez wychodzenia z domu. Cały proces inwestycyjny zajmie Ci tylko pięć minut. A co bardzo ważne, Twoja inwestycja ma trzystopniowe zabezpieczenie. Inwestowanie w nieruchomości nigdy nie było tak proste. Pobierz aplikację RentInvesto i zacznij już dziś.